Cześć wszystkim, tu Adam, witam w kolejnym temacie tygodnia. Niesamowite rzeczy dzieją się w tym tygodniu, w ciągu tych paru dni. Naprawdę wielka burza rozgorzała nad FIFą. Czarne chmury gromadzą się nad Seppem Blatterem i nad całą najważniejszą organizacją piłkarską na świecie. 17 lat, tyle czasu jest na swoim stanowisku Sepp Blatter. Jak ujawniły organizacje związane ze śledztwem, czyli bezpośrednie instytucje związane ze Stanami Zjednoczonymi, tutaj prokurator generalny Stanów Zjednoczonych Loretta Lynch, oprócz tego jeszcze FBI jest włączone w to i także departament zajmujący się oszustwami podatkowymi. Od lat 90. ubiegłego wieku FIFA toczy niesamowita korupcja. To są pieniądze po prostu gigantyczne. Aż 150 milionów dolarów mogły sięgać łapówki dla poszczególnych działaczy FIFA, także są to przeogromne pieniądze. Na chwilę obecną aresztowanych zostało aż 7 dużych działaczy FIFA, także są to naprawdę szokujące informacje. Jest to szef CONCACAF i szef CONMEBOL, czyli odpowiednio szefowie północnoamerykańskiej organizacji piłki nożnej i południowoamerykańskiej, Jeffrey Webb i Eugenio Figueredo. Obydwaj przy okazji są związani z funkcją wiceprzewodniczącego FIFA. Pierwszy jest obecnym wiceprzewodniczącym, drugi wiceprzewodniczącym był także najbliższe otoczenie Seppa Blattera. Jest po uszy zamoczony w całej tej aferze i naprawdę nieciekawie robi się wokół tych szych fifowskich. Sytuacja jest o tyle ciekawa, że zarzuty łapówkarstwo, korupcja dotyczą głównie ustawiania dwóch najważniejszych turniejów w całym piłkarskim świecie. Chodzi tutaj o Mistrzostwa Świata w 2010 roku w RPA i Mistrzostwa 2014 w Brazylii. Są także zarzuty o korupcję w związku z stawianiem sponsorów i ogólnie korupcja idąca bardzo daleko w głąb wszystkich procedur, które są ważne przy ustalaniu tego typu wydarzeń. UEFA już zareagowała, zarówno Michel Platini, jak i Gianni Infantino, znany wszystkim jako łysy z UEFA, podjęli już kroki, które po prostu dążą do zrestrukturyzowania całej FIFA, począwszy od oczywiście usunięcia Seppa Blattera, czyli głowy tego wszystkiego. Sepp Blatter to taki demoniczny kanclerz Palpatine. Niektórzy nawet z ważnych działaczy fifowskich nazywają go dyktatorem. Chodzi oczywiście o to młodsze pokolenie działaczy, tak jak Louis Figo, który ubiegał się o stanowisko prezydenta FIFA, jednakże został wykluczony z tego wyścigu. Duże podejrzenia z mojej strony w kierunku Seppa Blattera, który jakoś tak dziwnie od dłuższego czasu trzyma się tego stołka. Jak wiemy, jest on głównym inicjatorem tych wszystkich bloków, które w futbol wyraźnie stopują. Był on przeciwnikiem Goal Line Technology, po wielkich oporach się zgodził. Jest on przeciwnikiem powtórek wideo, był on przeciwnikiem wielu, wielu jeszcze innych udogodnień. Po prostu jest to człowiek mentalnie znajdujący się jeszcze w poprzednim wieku. Ten kryzys pokazuje tylko, jak bardzo nie potrafił upilnować swojego własnego podwórka. Naprawdę jest to cios FIFA, jest to cios wszystkich fanów piłki nożnej. Co gorsza, Loretta Lynch, czyli prokurator generalna Stanów Zjednoczonych, ogłosiła, że korupcja była także obecna przy wyborze szefa FIFA, przy wyborze prezydenta FIFA w 2011 roku, wtedy kiedy Sepp Blatter wybrany został po raz kolejny na kolejną kadencję prezydentem FIFA. Także no naprawdę bardzo duży problem trawi teraz FIFA. Zobaczymy, jak cała organizacja się z tego wybroni, ale w tej chwili sytuacja jest dramatyczna.
I to tyle, jeżeli chodzi o temat tygodnia w tym tygodniu. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnej części. Cześć!